No to można pisać maturę, co nie? Zakwitły kasztany. <laughs> Jutro jest matura. Trochę się stresuję na pewno, ale już mam taką sobie też obojętność. To jest niezłe przeżycie. Ale no, ja się naprawdę uczyłam się.
To złamie tą normę. Ty wcale w nią
Konopski w przedwiośniu.
Serio, właśnie jestem sobie w stanie przypomnieć dużo takich momentów, kiedy się uczyłam, więc raczej bez stresu. Pierwsza matura została napisana. Ale przyznam, że przed pierwszą był giga, no giga stres przed pierwszą. I mam nadzieję, że już każda następna będzie lepsza. Ale ta pierwsza. I swear to God, byłam zestresowana. Może nie było po mnie widać, nie wiem, czy ktoś po mnie widział, ale naprawdę się stresowałam, naprawdę. Darmowa kawa! Nie wiem, matura to jest jakiś dla mnie ciąg losowych emocji. Właśnie sprawdzałam wyniki z matematyki i jakby wszystko super i dobrze mi poszło, ale dzień przed się tak stresuję bez sensu. W ogóle tu wyniki z matematyki, jakbyście chcieli sobie sprawdzić. Ale tak się stresuję bez sensu tymi maturami, nie wiem. I wcale jak się tam jest, to nie ma już takiego stresu. Mam wrażenie, że to jakieś, my jesteśmy tak uczeni od po prostu zawsze, że te matury są takie straszne i przez coś tak stresuję, ale chciałabym się nie stresować. Jedna rzecz. Niesamowite, niesamowite. Właśnie skończyłam matury. Już wszystkie, już więcej nigdy nie będę pisać matury. No nie, <laughs> może nie zdam. Ja planuję zdać, więc. Ale dobrze, już tak mnie to stresowało. Najlepsze w maturach to jest koniec matur.